Panowie, na wymianę armatury umawiałam się z panami w domu, a nie w pracy. Trudno, żebym kran przynosiła do pracy. No chyba, że tak. Wiedziałam, że skądś znam panów twarze. Przed państwem gwiazda naszego festiwalu, Duo Szmiraż!
Zadzwoniłem do dziewczyny, rozmawiałem 2 godziny, a ona powiedziała, że od dawna już nie kocha mnie. Ej, dziewczyno moja zła, serce chyba masz ze szkła. Och, jak bardzo jest mi źle, chyba wyrwę włosy se. Ej, dziewczyno niedobra, serce masz jak wąż kobra. Co żeś mi uczyniła, włosów mnie pozbawiłaś. Laj, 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 laj.